Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię Vkiego. Wiem, że już ktoś o tym nagrał, ale postanowiłem zrobić to po swojemu i też coś dodać od siebie. Więc zanim zaczniemy, to zostawcie suba i lajka, będę bardzo za to wdzięczny. No i co? I przechodzimy do filmu. Vki, a tak właściwie Łukasz Liszka, urodził się dwudziestego czwartego lipca w dwutysięcznym roku w Łaziskach Górnych. O jego dzieciństwie wiadomo jedynie tylko tyle, że wychowywała go babcia, natomiast jego rodzice zostawili go, jak miał trzy lata. Co więcej, jego ojciec był alkoholikiem, no i Łukasz kryje do niego dużą urazę.
Nigdy nie będę takim frajerem jak mój stary. Jeśli tego szukasz, dziwko, no to kiedyś się spotkamy.
Tak przynajmniej wynika z jego numerów, nawija o tym w snippecie po co mam tam wracać, czy odrzucie jak mój stary alkoholik.
Pierdalam wajoli, nie pierdolę sobie życia jak mój stary alkoholik. Ziomal poszedł na Kiedy miałem trzy lata, to wtedy starzy uciekli. Tej kwestii w głowie w ogóle nie mielę.
Poza tym swoje dzieciństwo wspomina dobrze, to właśnie w okresie dzieciństwa Vki zaczął słuchać rapu i wychował się on między innymi na P Z oraz Ostrym. Ogólnie do rapowania zamiłował go starszy brat, który także nawijał. Łukasz zaczął nawijać w wieku ośmiu dziewięciu lat, czyli w roku dwa tysiące ósmym lub dziewiątym. Swoje pierwsze numery zaczął wrzucać na YouTube'a w dwa tysiące piętnastym roku, jednak znalazłem gdzieś jego numer z dwa tysiące dwunastego roku. Numer ten można znaleźć gdzieś na SoundCloudzie, oczywiście dam wam do niego linka. Na początku miałem wątpliwości, czy to Vki na nim nawija, dlatego dla porównania daję wam jego numer z dwa tysiące piętnastego roku i ten z dwa tysiące dwunastego.
Jestem ponad poziomem i czas wrócić do tego bagna. Luminosity i popa jak świecę, typie, co za gwiazda. Mieć respekt tych typów tak ograniczonych, co ty nie chcę.
Jakoś tak bez presji naprzeciw temu światu. Nie mam już pretensji, bo nie mam na nie czasu. Nie czuję stresu jeszcze, chyba powinienem, bo na moje barki będzie spadać coraz więcej. Kiedyś marzyłem o tym, by wbić się na szczyt i olać wszystko wszystkich i zbić te gwiazdy. Lecz czasem na wszystko, co ważne, zlałem, bo ciężka praca była takim banałem. Jest
Łukasz tak naprawdę od dawna nie miał większych problemów z występami przed publicznością, ponieważ zajął drugie miejsce w szkolnej edycji Mam Talent pod koniec dwa tysiące czternastego roku. Jak pewnie większość z was wie, w numerach Vkiego pojawia się temat różnego rodzaju używek. No i warto dodać, że w odrzucie pod tytułem Na sesji Vki nawinął, że zaczął ćpać, jak wyszedł album Pickersa pod tytułem Traper Roku, no a wyszedł on w dwa tysiące szesnastym roku.
Pokój. Atencyjne suki chcą być ciągle na widoku. Zaczynałem ćpać, kiedy wyszedł traper roku. Szacunek dla Pickersa za jebanie hip-hopu.
Ogólnie na początku swojej kariery Łukasz inspirował się właśnie Pickersem. dwa tysiące siedemnasty rok był dla Vkiego dość ważnym rokiem, ponieważ to właśnie wtedy wbił z tysiąc subskrypcji na swoim kanale.
Poza tym zagrał swój pierwszy koncert w Sosnowcu. W listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku Łukasz udostępnił tracklistę mixtape'u Nafazowany. Mixtape ostatecznie jednak nie wyszedł, zamiast tego wyszedł mixtape pod tytułem Młody Łuki. To właśnie na nim znajduje się numer pod tytułem Moontrapping, który jest lub był dla Vkiego bardzo sentymentalny. W dwa tysiące osiemnastym roku Vki wydał mixtape pod tytułem Ponad Wami. Najbardziej z tego mixtape'u podoba mi się numer OK Ojej, który jest ustawiony jako niepubliczny na kanale Łukasza. Numer ten można jednak spokojnie znaleźć na YouTubie i co tu mogę jeszcze więcej powiedzieć, jest naprawdę bardzo świeży jak na tamte lata, ponieważ chłop w dwa tysiące osiemnastym roku nagrał nutę na rage'owym bicie. dwudziestego listopada tego samego roku Vki wydał epkę pod tytułem Primo. Została ona wyprodukowana w nakładzie pięćdziesięciu sztuk. Całą epkę Łukasz nagrał bez statywu na rozwalonym mikrofonie, który trzymał w ręku. Ogólnie najbardziej z tej epki podoba mi się numer pod tytułem Blondie, który Vki nagrał z Shafterem. Numer ten jest niepubliczny na kanale Łukasza, jednak można go znaleźć na YouTubie. W międzyczasie Łukasz skończył szkołę, no i zanim stał się sławny, to pracował jako pomocnik lakiernika, później na budowie, a na końcu na słuchawie w call center. Jak sam wspomina na jednym z wywiadów, często obijał się w pracy,
Historii z pracy? Coś ciekawego?
No nie wiem, waliłem wszędzie w chuja w robocie, <laughs> także ciężko, wiesz, ciężko coś powiedzieć. Na przykład, na pewno jakieś chłopaki jak są, którzy też pracują na jakiejś lakierni czy na magazynie, e, no to ja na przykład jak przyjeżdżałem o tej szóstej do roboty, no to przychodziłem pół godziny, się pokazywałem, na przykład na godzinę szedłem do kibla, nie? <laughs> Siedziałem i spałem, kurwa, w kiblu, tak. No z trzy razy w tygodniu na pewno coś takiego się działo.
A jak na słuchawie pracowałeś, to ten, to rapowałeś sobie coś? Czy ale z chaty pracowałeś, czy, czy w biurze?
No. Na początku z biura, no a potem, bo to w dwa, w dwa pierwszym był COVID? Tak, chyba tak, nie? Tak. No to... Zobacz, jak wiem dużo, co? <laughs> No to potem już z chaty, nie? Z chaty to już w ogóle waliłem w chuja, nie? Mówiłem, że mi internet wyjebało czy coś i <laughs> siedziałem, kurwa, grałem w gry <laughs> i tak ja do ten, do roboty się nie logowałem. Ale... No tak, no cały czas nawijałem, nie? Ja to ogólnie jak robiłem, no to jak pracowałem, to pracowałem na przykład po te osiem czy tam dziesięć godzin, zależy gdzie, i cały czas miałem wersję w głowie, no przychodziłem do domu i cały czas nawijałem, nie?
jednak nie można nazwać go leniem, ponieważ ciężko pracował nad muzyką. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pobił swój życiowy rekord, ponieważ nagrał wtedy siedemset tracków w ciągu roku. Nawijał o tym w odrzucie pod tytułem Matemax.
Mówisz coś o pracy, nagrałem siedemset w rok. Ona jest nawet w porządku, sorry, but you have to go.
osiemnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku Vki wypuścił epkę pod tytułem Junkie. Junkie to inaczej po angielsku ćpun. Została ona wyprodukowana w nakładzie dwustu sztuk. Na tej epce znajduje się numer pod tytułem Zinedine, który moim zdaniem jest naprawdę niedoceniony. A w międzyczasie wydał epkę Bus Cruise. dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Łukasz wypuścił album pod tytułem Zanim poznałem dżunglę. To właśnie na nim znajduje się numer pod tytułem Styki czy Ostatni Krzyk Osiedla. Oba te numery bardzo lubię słuchać. Warto tu jednak wspomnieć, że numer Ostatni Krzyk Osiedla był przełomowy w karierze Vkiego, ponieważ to właśnie wtedy zdobył on pierwsze sto tysięcy wyświetleń w jego życiu. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku Vki wypuścił numer pod tytułem Kiedy miasto zasypia. W tym numerze postanowił zaczepić samego Matę, który wtedy co niedawno wypuścił numer pod tytułem Pato Inteligencja.
Ej, pa to inteligencja, przynajmniej masz cyferki, kurwa, ale brak pojęcia. Widzę to po mordach, że brak wam do tego serca, ale chyba wszystko jest w porządku, bo się zgadza pensja.
Mata jednak nie odpowiedział na zaczepkę Łukasza. Warto dodać, że na jednym z wywiadów Łukasz wspomniał, że nie miał on wtedy nienawiści do Maty, tylko po prostu tak nawinął. trzeciego maja tego samego roku wychodzi mixtape pod nazwą Pigułka. Jest to mixtape, który składa się z odrzuconych zwrotek Vkiego, które zostały nagrane w dwa tysiące dziewiętnastym roku i są one bez miksu. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku został ogłoszony koncert Vkiego w Bydgoszczy. Łukasz zagrał ten koncert wraz z Lil Wnykiem. Postać Wnyka jest kluczowa w tej historii, ale do niego przejdziemy za chwilę. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był dla Vkiego przełomowy, ponieważ wtedy zaczynał zdobywać coraz większą popularność. Co więcej, od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Łukasz zaczął żyć wyłącznie z muzyki. Ogólnie sława go na początku przytłaczała, lecz później jakoś się do tego przyzwyczaił. No a piętnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyszedł jego album pod tytułem Dżungla. Wszystkie numery, które znajdują się na Dżungli, zostały nagrane pod wpływem różnego rodzaju używek. Poza tym warto dodać, że premiera Dżungli się trochę opóźniła. Skąd w ogóle tytuł Dżungla? No i tutaj macie odpowiedź. Wypowiedź pochodzi z wywiadu, znaczy bardziej transmisji na żywo, która była transmitowana w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Czemu dżungla i skąd ksywka Fałki? Wcale nie chcę znać odpowiedzi, ale w sumie zapytam.
Co? Czemu dżungla i skąd fałki?
Tak.
Dżungla?
No ludzie pytają, no.
Dżungla, bo kurwa, załóżmy, jesteś w takiej sytuacji, coś typu w gierce The Forest.
Grałem, no, no.
Coś typu w gierce The Forest. Rozpierdasz się i nagle jesteś, kurwa, pośród dżungli, jesteś na wyspie
Tak, nie masz nic, kurwa.
i musisz, kurwa, wydaje mi się, musisz poznać tą wyspę, ale po pierwsze musisz, kurwa, poznać swoją głowę, żeby nie oszaleć. O to chodzi w dżungli. Jest, jest kurwa, jest dżungla w głowie. Jak pokonasz, kurwa, dżunglę w głowie, to z dżunglą na zewnątrz też dasz sobie radę. O, da się pokonać dżunglę w głowie.
Kurwa, da się pokonać dżunglę w głowie?
Wszystko się da.
Wszystko się da. Jeśli, jeśli kurwa, dżungla to, to jest coś, wiesz, psy, psy, psychika, stary, tym, może kurwa w waszym pokoleniu, bez urazy, może kurwa nie było czegoś takiego, ale, ale nasze pokolenie jest psychicznie jest popierdolone w chuj.
No, no oczywiście, nie? No, uraza jest, no.
Inter, internet, inter, in, internet pierdoli, stary, wszystkim kurwa w głowie tak, że to jest pojebane.
No nie, no to niewątpliwie mówię, że tak. No tak.
piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Łukasz wydał epkę pod tytułem Brak Kontroli. To właśnie na niej znajdują się takie numery jak O G Kali czy Mali Chłopcy. Oba te numery bardzo lubię słuchać.
Natomiast dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wychodzi jego kolejny album pod tytułem Vki Sezon. Najbardziej z tego albumu podoba mi się numer pod tytułem Grube Baby. Na klipie do tego numeru pojawił się Rusina. Rusina ogólnie nagrywał jeszcze do niedawna traki z Łukaszem, no i postać Rusiny w tej historii jest dosyć ważna, ale do tego przejdziemy za chwilę. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był dla Łukasza ważnym rokiem, to właśnie w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odstawił wódę, no i dragi lub też Xanax. Jak sam wspomina w rozmowie z Rapnews, od wyjścia dżungli do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku leciał grubo w melanż, łączył on wódę z lekami lub też z dragami, aż w końcu postanowił to rzucić. Rzucenie używek nie było dla niego łatwym momentem w życiu, ponieważ bał się wtedy wyjść z łóżka i nie mógł spać. Na szczęście w tym wszystkim mógł liczyć na pomoc swojej babci. Co ciekawe, po paru miesiącach zaczął trenować także sporty walki. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Vki wypuścił numer pod tytułem Daj spokój. Przykrym faktem jest to, że na końcu tego numeru możemy znaleźć napis Spoczywaj w pokoju Tomasz. Łukasz w ten sposób oddał szacunek swojemu fanowi, który po jego koncercie zaginął. Wszystko miało miejsce w Gorzowie Wielkopolskim. Było to tak, że Tomek poszedł na koncert Vkiego ze swoimi przyjaciółmi. Po koncercie na dworcu kolejowym Tomek oddalił się od nich i poszedł w nieznanym kierunku. Niestety parę dni później został znaleziony martwy. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Vki wypuścił numer pod tytułem sto dwadzieścia wersów, żeby zajebać co wasze, no i tam padają następujące wersy.
Jak Mickey Mouse. Myślała, że zostanie na pokoju, już ma to raus. Twój skład to węże jak były ziom, co robi bounce. Wszystko mam w chuju when I walk through the town.
Chwilę po tym Wnyk napisał na story, że jest to strzał w niebo ze strony Łukasza i żeby rzucał prawdziwymi ksywami. Wnyk to były kolega Vkiego, z którym Vki ma parę numerów. Dzień później Wnyk wypuścił dissa na Vkiego. Trzy godziny później Vki odpowiedział swoim dissem do zobaczenia Maciej. Na samym wstępie Łukasz mówi, że jest to pierwszy i ostatni diss w stronę Wnyka. Na samym początku Łukasz zarzuca Wnykowi, że jego diss był gotowy miesiąc wcześniej i że jego własny skład się od niego odciął. Co więcej, Vki wspomina, że jak Bary z White Widow go obcharał, to Wnyk się nawet nie odezwał i że usuwa komentarze. W dodatku Vki zarzuca Wnykowi, że mógł z nim robić siano, ale wybrał narkotyki. Wypomina on także Wnykowi, że został on sam i że wisi innym pieniądze. Warto też dodać, że Vki dodał na story kompromitujące nagranie, na które Wnyk szuka brudów na Vkiego.
Ale, ale właśnie, nie wiem, ludzie... Dlatego jak chcecie mi pomóc w prywacie, w tym moim epilogu, którego skończy, to jeżeli macie jakiekolwiek gówno na niego, to, to takie potwierdzone faktycznie, to kurwa d*** mi to gówno. Ja wiem, <laughs> ja słyszałem, słyszałem od, od dziewczyn, że mu na przykład <laughs> nie staje siusiaczek albo coś, ale no, nie wiem, czy o tym będę nawijał.
Jakieś dwa trzy tygodnie później Wnyk poinformował, że został pobity. Według Wnyka było to tak, że po swoim disie został pobity przez pięciu typów, którzy potem zniszczyli mu samochód.
Co więcej, spędził on dużo czasu w szpitalu i zarzuca on Fałkiemu, że zlecił on jego pobicie. W dodatku Wnyk udostępnił swoje dokumenty ze szpitala, na których było napisane, że ma on złamaną żuchwę, czaszkę oraz kości twarzoczaszki. Na dodatek stwierdzono u niego rozedmę opłucnową. Ogólnie nie wiadomo, czy to prawda, że Łukasz zlecił jego pobicie. Łukasz nigdy do tego się nie odniósł. Wiadomo jednak, że fani Łukasza stoją za niego murem, ponieważ krzyczeli na jego koncercie jebać Wnyka. Pod koniec lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Vkie pochwalił się, że zdobył pierwsze złoto w swojej karierze. Dostał on złotą płytę za singiel My kontra Oni. Niedługo po tym Vkie wypuścił numer pod tytułem Dam ci porady. Jest to najpopularniejszy numer w jego karierze. To właśnie dzięki niemu Łukasz poszerzył swoje grono odbiorców. Pod koniec czerwca tego samego roku wypuścił numer pod tytułem Wciąż jestem chory, który był jego pierwszym singlem z nadchodzącej płyty. Miesiąc później Łukasz udostępnił tracklistę nadchodzącej płyty, no i w intrze do Barbary Vkie disuje Wnyka.
To nie śmieję się z pranków. Tamten ziom stracił wszystko, za dużo bansu. Wiesz, o kim mówię, kurwa. Zbieram.
No i dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Vkie wypuścił swój album pod tytułem Barbara. Album nosi nazwę Barbara, ponieważ jego babcia ma tak na imię. Łukasz pracował nad nim rok, ten album ma być odpowiedzią na dżunglę. Ma on pokazać, jak przez ten czas zmieniło się myślenie Łukasza. Na Barbarze tylko jeden track został nagrany pod wpływem, reszta była nagrana na trzeźwo. Jak sam Vkie na jednym z wywiadów wspomina, że melanż poszerzył jego horyzonty, jeśli chodzi o muzykę. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Vkie zabrał followa Rusinie na Instagramie. Powodem był konflikt pomiędzy Learn How to Hustle i Larrym Gomezem. Learn How to Hustle to producent, który współpracuje z Rusiną, natomiast Larry Gomez jest hypemanem i ziomkiem Fałkiego. Pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku producent Rusiny wypuszcza diss na Larry'ego Gomeza. Na samym wstępie mówi on, że dostał od nich po mordzie. Według niego było to tak, że pobili go we trzech. Miał być to Vkie wraz z Larrym Gomezem i jeszcze jakimś innym typem. Co więcej, wypomina on Fałkiemu, że zabrał on followa Rusinie bez powodu. Na koniec producent Rusiny wypomina Larry'emu sytuację, kiedy zapytał się, co robi jego dziewczyna. Larry miał to odebrać w negatywny sposób, że niby jego dziewczyna się puszcza. W tym samym dniu swojego dissa wypuścił także Larry. Zarzuca on producentowi Rusiny, że kłamie. Według niego Larry pobił go sam, a Vkie i jakiś inny typ dali mu tylko po liściu. Co więcej, Larry zarzuca mu, że obrażał on jego dziewczynę i że mu tego nie wybaczy. W dodatku Larry zarzuca mu, że on nadal ćpa. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten beef. W październiku tego samego roku wychodzi numer pod tytułem Rejon nie zamula, do którego dograł się Vkie. Jak w ogóle Łukasz poznał Okekela?
Ogóle jak to wygląda? Jaka jest historia za, za tym?
Skąd się znamy z Łukaszem? Ja się znam z Larrym Gomezem, nie? No i kiedyś tam kilka razy właśnie się mitnęliśmy tam przez Larry'ego, też na jakimś backstage'u. No i teraz w sumie mamy taki lepszy, lepszy kontakt, nie? Z Łukaszem i po prostu, po prostu tak, no widzimy się tak raz na dwa tygodnie, albo nawet więcej, nie?
Zawsze mam w głowie jego wersy, wynoszę Śląsk na szczyt, bo cały rejon tu kurwa zamula.
Tak, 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 właśnie
Wydaje mi się, że on ma taką misję, żeby pomagać młodym artystom.
mogę wam powiedzieć, że no w sumie jest, jest taki, ogólnie po albumie Nie chcę zwalniać tempa, jest numer, w którym będą wersy, nie?
Mhm.
Od, właśnie odnoszące się do tego numeru, nie?
Mhm.
Będzie tam, że pozdro Łukasz, rejon już nie zamula, nie? Że wiecie, o co chodzi.
Mhm. W ogóle
dwa tysiące dwudziesty piąty rok był dla Łukasza dość ważnym rokiem, ponieważ wtedy zdał on prawo jazdy na samochód. Co więcej, w tamtym okresie był w pierwszym związku w swoim życiu. Związek ten się jednak zakończył, ale Łukasz wspomina go dobrze. Związek ten pomógł mu otworzyć się na ludzi czy emocje. W kwietniu Vki dostał nagrodę Popkillera za newschoolowy album roku. Mowa tu oczywiście o albumie Barbara. Łukasz jednak nie pojawił się na uroczystości i nagrodę odebrał ktoś inny za niego.
Zwycięzcę w tej nagrodzie, w tej kategorii, sorry. Także newschoolowy album roku w tym roku, Vki Barbara.
Wychowany na betonie.
To już chyba świecka tradycja powoli, że odbieram e, nagrodę za raperów na V. W zeszłym roku Wistik, w tym roku Vki. Słuchajcie, to jest kocur. Między innymi dlatego go tutaj nie ma, bo chodzi swoimi drogami, naprawdę chadza swoimi ścieżkami, ale to jest raper przez wielkie R, z krwi i kości. I to nie jest newschoolowy album roku. To jest naprawdę album zajebistego młodego rapera, który idzie jak burza. A kiedy spotkałem go jakieś dwa i pół roku temu, to był jednym wielkim latającym chaosem, który nie mógł określić swojej ścieżki. I cieszę się bardzo, że my, ekipa, która pracuje razem z Fałkiem, ekipa, która z nim jeździ, która z nim nagrywa, Big Idea, wielkie propsy dla was, dla wszystkich moich ludzi z Big Idea, dla wszystkich ludzi od Łukasza. Cieszę się bardzo, że poszło to w tym kierunku i nie mógłbym opuścić tego miejsca bez przede wszystkim pozdrowienia pani Barbary, czyli babci Łukasza. Wielkie love. Dziękujemy wam bardzo. Fałki forever!
Poza tym Łukasz wyjechał na wakacje do Armenii. Warto dodać, że Okekel ma korzenie armeńskie. Oprócz tego wyleciał z White Widow do Nowego Jorku, gdzie też nagrali numer. Natomiast w listopadzie wyszedł wywiad z Łukaszem. Łukasz na tym wywiadzie oprowadzał po Łaziskach Górnych, czyli miejsca, z którego pochodzi. Pokazywał on między innymi miejsca, gdzie były kręcone różne klipy. Ogólnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Vki wydał parę numerów. Niedawno, czyli dziesiątego stycznia, Łukasz wrzucił zdjęcie z wakacji z podpisem chyba wyda muzykę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. No i dwudziestego stycznia Vki wraz z Kabe i Barym z White Widow wydali epkę pod tytułem T pięć G, na której znajduje się tu pięć numerów. To by było tak naprawdę na tyle. Co tu mogę jeszcze więcej powiedzieć? Że Vki wypuścił parę dni temu snippet pod tytułem Pragnień Brak. No i w sumie to tyle. Ja już kończę ten film. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Jeszcze raz proszę o zostawienie suba i lajka. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.